Dziki Gon był dla mnie jedną z tych gier idealnych, wciągająca opowieść, niesamowite postaci, ogromny, ciekawy świat. Ciężko mi właściwie znaleźć w tym tytule jakieś wady. Może to być kwestia tego, że jestem fanatykiem twórczości Andrzeja Dej pieniądze z góry Sapkowskiego, ale nawet gdy zdejmę swoje wiedźmińskie klapki z oczu, wyłania mi się gra dopracowana pod każdym względem. No może prócz stanu technicznego zaraz po premierze. Cyberpunk 2077, najnowsza gra ze stajni CD Projekt Red, nie ma łatwego życia. Oczekiwania były ogromne, miliony graczy z chujem w łapie czekało na premierę gry. Dla jednych miał to być mesjasz elektronicznej rozgrywki, gierkowe wcielenie Pana Bozi, dzieło piekielnych mocy, przez które pracownicy musieli zaprzedać duszę diabłu. Gra ostatecznie jednak wyszła na świat w atmosferze skandalu. Okazało się, że gra na PS4 czy Xboxie One jest niemal niegrywalna, a gracze jak to gracze ruszyli z widłami i pochodniami na Bogu ducha winnych twórców. Sony w międzyczasie wycofało tytuł ze swojego sklepu, giełdowi inwestorzy nie nadążają z gotowaniem bigosu na uspokojenie, jedni gracze czekają spokojnie na aktualizację lub zwracają grę do sklepu, inni wylewają wiadra gówna na twórców, a jeszcze inni... Cóż, intelekt tej trzeciej grupy jest na poziomie zdechłej wiewiórki na patyku oklejonej gównem. Ci ostatni zwracają grę, a potem płaczą, że po zwrocie nie mogą już grać, bo Cyberpunk zniknął z ich konta. Tak, naprawdę istnieją tacy ludzie. Co jednak sądzi o grze wasz łysiejący grubas z wadą wymowy? Tego dowiecie się za chwilę. Cyberpunk 2077 jest oparty na licencji dzieła Mike'a Pondsmitha o tytule, tu zaskoczenie, Cyberpunk 2020. Wcielamy się w V, najemnika lub najemniczkę, uwikłanego w srogie gówno, w tle którego przewijają się wielkie korporacje i smutni panowie w garniturach. Podczas jednej z misji coś idzie cholernie nie tak, narażamy się jednej z największych firm na świecie, pakujemy w międzynarodową aferę, a do tego nasz zmodyfikowany łeb zostaje częściowo przejęty przez Johnny'ego Silverhanda, terrorystę zwalczającego korporację 50 lat wcześniej. Teraz naszym zadaniem jest dopaść winnych tej całej sytuacji, rozwiązać tajemnicę wielkiego świata, a co najważniejsze, przeżyć i przejść do historii jako prawdziwa legenda. Nie chcę absolutnie nic więcej zdradzać, jeśli chodzi o fabułę. Wiecie, że mam mocny uraz do spoilerów i sam też staram się nie psuć innym zabawy, sprzedając jakieś szczegóły dotyczące opowieści.
Musicie jednak wiedzieć, że historia przedstawiona w Cyberpunku to czyste, mieniące się złoto. To, co jednak urzekło najbardziej, jeśli chodzi o fabułę w grze, to ludzie. Redzi stworzyli tutaj takie postaci, że jednych mam ochotę zapierdolić w łeb kamieniem, z innymi się napić, a jeszcze inne z postaci poślubić, gdybym nie miał żony. Na przykład Panam, kebabie najpyszniejszy, który zstąpił z kulinarnego nieba. Jaka ta Panam jest fajna, miła i zajebista, jaka ładna. Panam, kocham cię w chuj. Serio, dawno nie czerpałem tak wielkiej przyjemności z samych dialogów. Postaci, które napotykamy na swojej drodze, to zlepek psychopatów, korpoludków z wypranymi mózgami, dobrych ludzi i najbardziej złodupnych ancymonów, przed którymi sam szatan spierdala i nie chce mieć z nimi nic do czynienia. Boi się jebaniec chyba, że mogliby zająć jego miejsce w piekle. Pierwszy raz spotykam się z tym, że nie mam absolutnie ochoty pomijać jakichkolwiek kwestii w rozmowach. Wszystkich wysłuchuję w całości i ciągle szukam okazji, żeby sobie z kimś pogadać jeszcze więcej. Moim faworytem jest chyba Silverhand, tak, ten co się w niego Neo z Matrixa wciela. Gość jest na maksa popierdolony, siedzi nam w głowie, ciągle ma jakiś problem, nierzadko się z nim przekrzykujemy, chcemy, żeby w końcu dał nam spokój, a po jakimś czasie... Nie, nie, grubasie, powstrzymaj się, nie sprzedawaj nic widzom. Musicie wiedzieć tylko tyle, że Johnny jest na tyle charyzmatycznym skurwysynem, że jest tak dobrze zagrany, że możecie nawet dzięki niemu zmienić swoje poglądy na pewne kwestie. W tym prawdziwym życiu, nie w tym na ekranie monitora. Czapki z głów dla tego, kto napisał kwestię dla tego chorego popierdoleńca. Dawno już nie miałem tak, że nie mogłem się doczekać rozmowy z jakimś ludzikiem w cholernej grze. Teksty Silverhanda to szczere złoto. Swoją drogą polski dubbing też jest cholernie dobry.
Jak my? Zjebana klimatyzacja, zużyte igły pod materacem, zapchany kibel. Serio, rozejrzyj się. Kto tutaj nocuje? Jesteśmy kilka kilometrów od Night City. Jeśli ktoś wyjeżdża z miasta, to jedzie przed siebie. Jeśli ktoś wjeżdża do miasta, to śpi kurwa w mieście. Po chuj komuś motel pośrodku niczego.
Jaram się też wszelkimi zadaniami. Nie ma tu typowych zapychaczy i badziewia pokroju słuchaj synek, weź mnie przywieź kilo pokrzyw, znajdziesz je rozsiane po świecie, innego pomysłu nie mam, wypierdalaj. Nie, nie, tutaj każda misja ma swoją opowieść, wiele zadań często łączy się w jakiś sposób z innymi, Gadasz sobie z jedną postacią, ta kieruje cię do innej, wykonujesz zadanie dla tej pierwszej, ale w międzyczasie dowiadujesz się o innej robocie, no wszystko jest tu cholernie naturalne. Będziemy uczestniczyć w pościgach, wykradać tajne dane, mieszać we łbach jakimś pojebom, którzy przesadzili ze wszczepami, brać udział w policyjnych śledztwach czy ratować jakichś słabiaków z rąk gangów. Uwikłamy się w polityczne afery, będziemy tropić psychopatów, pomagać pustynnym klanom w walce z korporacjami. W Cyberpunku jest tyle wątków, tyle dobra, że zwyczajnie wybuchnie wam głowa. Zadania poboczne mają nawet wpływ na sam główny wątek, ale tutaj naturalnie nic wam nie zdradzam, odkryjcie to sami, bo w tym tkwi w końcu cała frajda. Do tego całego dobra dochodzą jeszcze poboczne aktywności, takie jak na przykład czyszczenie lokacji z przeróżnej maści złodupnych kutasiarzy, kontrakty, które dostajemy od postaci niezależnych i raz wykradamy auto firmie kurierskiej, innym razem uciszamy świadka w jakiejś sprawie. Co najlepsze, nawet w takich totalnie z dupy pobocznych zadaniach często mamy wybór i wszystko zależy tutaj od nas. Zadania można wykonywać na różne sposoby, nie tylko dlatego, że twórcy dali nam wiele wyborów w dialogach. Na początku tworzymy postać. Tak, tak, możemy tu wybrać, czy nasza postać ma mieć pindola czy waginę. Tak, Kena bez narządów można też zrobić, ale ja nie o tym. Tak, wybieramy długość chuja, dajcie mi już spokój. Tworzymy postać i wybieramy jej pochodzenie. Możemy wywodzić się z korporacji, być ulicznym napierdalaczem lub pustynnym wariatem, tak zwanym nomadą. Nasze pochodzenie wpływa na wiele rozmów w grze. Przy niektórych dialogach mamy specjalne opcje dostosowane właśnie pod nasze pochodzenie. Korpolaska może na przykład znać się na praktykach w wielkich firmach. Uliczny cwaniak może szybciej przekonać do czegoś innego ulicznego cwaniaka, zaś nomad zna się na tym, jak nie wpierdalać się komuś w życie. No, a co może umieć pustynny pustelnik, który żre piach? Dialogi jednak dialogami, ale świat w 2077 roku jest brutalny i czasami trzeba komuś przypierdolić. Przed premierą, gdy oglądałem różne trailery czy filmy z rozgrywki, bałem się, że walka w grze będzie jakaś taka bezpłciowa. Jak jest naprawdę? Soczyście, mocarnie, zajebiście. Kiedy wpierdolisz komuś salwę na klatę z potężnej strzelby, to czuć, że przeciwnik w myślach już wita się ze świętym Piotrem czy tam innym chujem. Kiedy rzucasz skurwielowi granat pod nogi, to wiesz, że zaraz się z tymi nogami pożegna A przy okazji raczej już się nigdy nie podrapie po dupie, przynajmniej własną ręką. Salwy z potężnego karabinu szturmowego rozrywają powietrze i zmodyfikowane czaszki wszelkich złodupców. Utensyliów do mordowania wszelkiego zła jest wiele, od, jak wspomniałem, potężnych strzelb, przez rewolwery, których nie powstydziłby się sam brudny Harold, aż po łomy, katany, klucze francuskie i inne przyrządy potrzebne w codziennym życiu. Każdą z broni możemy ulepszać, wyposażać w nowe celowniki, tłumiki czy modyfikacje zwiększające kopa. Ja przy pierwszym podejściu grałem jako niezniszczalna forteca napierdalająca wściekłym ogniem do wszystkiego, co mi grozi. Aczkolwiek fani cichego przemykania za kartonami też będą tutaj mieć swoje pole do popisu. Nie samymi wybuchami przecież człowiek żyje, więc dla zwolenników skradania też przygotowano ofertę. Skręcanie karków, bezpieczne usypianie niemilców, hakowanie łbów, co by nas za szybko nie zauważyli, czy mordowanie ich bezdotykowe, że tak powiem. Niczym w serii Watch Dogs możemy tu przejmować i hakować różne sprzęty. Boisz się wejść do pomieszczenia, bo jest wypełnione wrogami? Zhakuj wieżyczki i one rozpierdolą wszystkich na łopatki, a ty bezpiecznie przefruniesz nad truchłami swoich przeciwników. Wejście do jakiejś lokacji jest obstawione złymi ludźmi, zwabimy zasrańca jednego z drugim jakimś zwarciem, ciekawość odciągnie ich od obowiązków, dzięki czemu my będziemy mieć wolny przejazd. Ja chyba nie muszę mówić, że ze skradania korzystałem rzadko. To nie mój styl gry, nie po to zresztą ulepszyłem swój arsenał, żeby teraz schować się za jakimiś paletami. Korzystać z broni jednak trzeba umieć. Cyberpunk wręcz przytłacza opcjami rozwoju postaci i wątpię, że znajdzie się taki kozak, który rozwinie swoją wersję V na maksa podczas jednego tylko podejścia. Możemy stać się tak zwanym netrunnerem, człowiekiem komputerem, który będzie hakował umysły i na odległość grzebał w mózgach wszelkiej maści popierdoleńców. Możemy stać się człowiekiem czołgiem, fortecą na dwóch nogach siejącą zniszczenie, zostawiając za sobą tylko popiół i krew. Chcesz być snajperem i zdejmować wrogów z oddali? Nie ma problemu. Chcesz być złotoustym akwizytorem, który swoją złotą gadką rozbroi każdego niemilca? Proszę bardzo. Prócz ładowania punktów w przeróżne cechy postaci, przyjdzie nam tu wzmacniać się wszelkiej maści wszczepami. Jedne pozwolą nam na przenoszenie większej ilości śmieci, inne z kolei wzmocnią naszego garba, dzięki czemu przyjmiemy więcej ołowiu na klatę, a jeszcze inne sprawią, że z naszych rąk będą wyrastać ostrza jak u jakiejś pieprzonej modliszki, przez co poczujemy się jak sam król Robert Makłowicz. Będziemy robić z wrogów szaszłyki. Opcji rozwoju jest cała masa, każdy gracz może spokojnie dostosować postać pod swój styl gry i nic nas tutaj w tej warstwie nie ogranicza.
Kombinacji jest wiele, więc nic nie stoi na przeszkodzie, aby stworzyć na przykład mordercę przekonującego wrogów do poddania się, bo tylko wasze umysły was ograniczają, a gra wręcz zachęca do eksperymentów. Świat w Cyberpunku to kolejny element, który cholernie mnie zachwycił. Night City to miasto wypełnione po brzegi smaczkami i ciekawymi miejscami, gdzie na każdym kroku czeka na nas coś nowego. Wielka metropolia przyszłości pełna jest barów, wystawnych hoteli dla tych najbogatszych, siedlisk podłych skurwieli i innego elementu spod ciemnej gwiazdy. Dzielnice pełne przepychu kontrastują z obsranymi alejkami pełnymi ćpunów, meneli i innych takich przyjemniaczków. Dyskoteki pełne zmodyfikowanych imprezowiczów, bazary wypełnione sprzedawcami, siedziby wielkich korporacji, naprawdę jest tutaj co zwiedzać. Nie samym miastem jednak nasz pełen wszczepów najemnik żyje, więc do naszej dyspozycji jest też wielki otwarty teren dookoła miasta. Badlandy, bo tak się zwie pustynia przy Night City, to równie ciekawe miejsce. Opuszczone wsie zabite dechami, obskurne przydrożne motele, gdzie brzydziłbym się zatrzymać chyba nawet na 10 minut, obozy różnych frakcji. Świat w 2077 roku jest zdecydowanie cholernie ciekawy i zajebiście mroczny. Poruszać się po nim będziemy z tak zwanego buta lub pojazdami. Tutaj muszę pochwalić twórców, bo początkowo bałem się, że model jazdy będzie, no nie ukrywajmy, z dupy. Wiecie, wcześniej Redzi projektowali jedynie popierdalanie na koniu w Wiedźminie, więc zwyczajnie obawiałem się tego, jak wyjdzie jazda autem i mogłem się od razu pierdolnąć w łeb i zaufać ludziom odpowiedzialnym za poruszanie się. Każdy pojazd ma swoją wagę, każdy prowadzi się inaczej. Wielka ciężarówka wchodzi w zakręty z gracją słonia na amfetaminie, szybkie motocykle zawracają praktycznie w miejscu, sportowe auta przemykają między innymi uczestnikami ruchu, jest cholernie dobrze. I tak słodzę i słodzę i wychwalam i kurwa się podniecam, a wy już odpalacie pochodnie, ostrzycie noże i mówicie: ubijemy grubasa, bo pierdoli. Wstrzymajcie konie, moi drodzy. Gdybym miał w tym momencie skończyć gadać, to wyszłoby na to, że Cyberpunk to naprawdę jakiś mesjasz, dzieło aniołków i kandydat do Nagrody Nobla. Chciałbym, żeby tak było, ale niestety przyczepić się tu mam do czego. Oj kurwa mam. Gra jest najeżona drobnymi babolami. Postaci często mają problem z tym, żeby przenieść na przykład jakiś przedmiot. Gdy mamy w grze sytuację, że jakaś postać niezależna ma coś podnieść własnymi łapami, to zaczyna się prawdziwy cyrk. Przedmioty lewitują przed ludźmi, fruwają dookoła jak popierdolone, jest srogo. W jednej ze scen ważnych fabularnie, którą pewnie już gdzieś widzieliście w necie, Takiej wzruszającej, gdzie powinniśmy wycierać ślepia chusteczkami i szlochać jak cioty, nie sposób wewnętrznie kisnąć, gdy spluwa ważnej postaci podczas ckliwej gadki nagle wystaje typowi z ucha. Problemy występują też w temacie interfejsu. Często zdarza się tak, że po podniesieniu jakiegoś badziewia z ziemi, opis tego badziewia właśnie zostaje z nami na ekranie na amen. Musimy wtedy szybko znaleźć kolejną rzecz do podniesienia, bo inaczej opis poprzedniej będzie z nami kurwa pozostawał na wieki i się nie odpierdoli. Problem miałem też z kamerą. Za chuja jasnego nie mogłem jej czasami zmienić, gdy poruszałem się autem. Jedynym wyjściem było wczytanie poprzedniego zapisu, bo inaczej przycisk od zmiany widoku nie chciał reagować. Oczywiście, jak to zwykle bywa w sandboxach, szaleją też zwłoki, które chyba za życia kochały napierdalać breakdance'a, bo wywijają na glebie takie tańce, jakich nie powstydziłby się chyba sam John Travolta w gorączce sobotniej nocy. Zdarza się, że nasi wrogowie też potykają się kurwa o swoich kolegów. Tu jednak nie mam pewności, czy to babol, czy tak miało być. W każdym razie wygląda to komicznie, gdy biegną na nas jakieś wkurwione kutasy z nożami i jeb, przewracają się o siebie na chodniku. Przeciwnicy czasami lewitują, napierdalając w nas z powietrza, a przytrafiło mi się nawet to, że chuje oszukiwali i strzelali do mnie zza ściany. Jest tu naprawdę sroga dawka takich drobnych, wkurwiających błędów. Nie jest to nic, co by mnie od gry odrzuciło, co to to nie, ale czasami zamiast wczuwać się w scenę i chłonąć klimat, to ja obsmarkiwałem sobie mordę ze śmiechu. To chyba powinno działać z deka inaczej. Przyszedłem tu się wzruszać, a nie kurwa kisnąć wewnętrznie. Przyczepić się też muszę tego, że miasto jest jakieś takie cholernie puste. Centrum Night City tętni życiem, ludzie zapierdalają po ulicach, auta stoją w korkach, ale wystarczy wyjechać kilka przecznic dalej i kurwa, gdzie się wszyscy podzieli? Na chodnikach przemyka jakaś garstka przechodniów, auta pojawiają się w oddali i nagle magicznie po chwili znikają na naszych oczach. No coś tu ewidentnie nie gra. Sami przechodnie także mogliby zażyć kurwa jakieś leki pobudzające, bo łażą po tym mieście bez ładu i składu. Wszczepy im się spierdoliły, może, nie wiem, nie oceniam, ale w Wiedźminie bardziej czuć było to, że miasto żyje. Tutaj wszyscy przemykają jak te pizdy, lecą przed siebie i nic z tego nie wynika. Podobnie zresztą jak kierowcy, którzy chyba oddali rozum w zamian za fajne auto. Jedzie taki kutas przed siebie, a jedyne co potrafi, to wpierdolić się w ciebie na pasach. Widać, że zabrakło czasu, żeby dopieścić pewne elementy i mam nadzieję, że przyszłe aktualizacje to wszystko poprawią.
Mocno też czekam na obiecanego patcha pod next geny, nie zrozumcie mnie źle, gra wygląda na XSX, na którym gram, świetnie, w Night City można się zakochać, ale nie czuję tu tego takiego pierdolnięcia, tej mocy nowej generacji. Jest ładnie, ale mogłoby być dużo, dużo lepiej. Na konsoli, na której ogrywam Cyberpunka, mamy dostępne dwa tryby: jakości, który daje ładniejszą grafikę i 30 klatek, lub drugi tryb dający klatek 60, ale jednocześnie schodzący trochę z błyszczącą oprawą. Ja osobiście przechodziłem tytuł w tym pierwszym i zapis, który widzicie teraz na ekranie, pochodzi właśnie z trybu jakości. Kupować czy nie kupować, zapytacie. Moim zdaniem, jeśli macie zamiar grać na podstawowym PS4, to lepiej zaczekać. Lepiej wstrzymać się z zakupem, niż później wylewać wiadra gówna na twórców. Spokojnie, połatają grę, to zagracie, nie pali się. Jeśli zaś będziecie grać na jakimś mocnym pececie albo nowym Xboxie, brać kurwa i się nie zastanawiać. Racja, gra ma wielką kupę drobnych baboli, ma swoje problemy, ale gwarantuję wam jedno. Opowieść, te wszystkie mechaniki, to wszystko jest tu moim zdaniem na najwyższym poziomie i chylę czoła dla Redów. Niestety afera wynikająca z tego, jak gra działa na zeszłej generacji, nie pomaga Cyberpunkowi, ale ja ręczę własnymi jajcami, że na odpowiednim sprzęcie wciągniecie się w ten tytuł po całości. Pierwsze podejście zajęło mi 46 godzin, jednak dużo zawartości pominąłem. Teraz przy podejściu drugim mam zamiar wycisnąć z gry wszystko co możliwe, odkryć każdy pieprzony możliwy sekret i zostać pierdolonym władcą osiągnięć. Bawię się przy tytule Redów wyśmienicie, nie pamiętam kiedy ostatnio grałem 12 godzin w ciągu jednego dnia. 12 pieprzonych godzin grania niemal bez przerwy, 30-letni chłop kurwa. No jak to was nie przekonuje, to ja już nie wiem co innego może. Gdyby nie nawarstwienie baboli i pustawe miasto... No nie, nie powiem, że to dla mnie gra dekady. Chcę jeszcze pożyć. Schowajcie te kastety, młotki i miecze, już będę cicho, pierdolę. Sami wyciągnijcie wnioski. Mówił do was cybernetyczny, pfu kurwa, wulgarny gracz.